Wśród udokumentowanych operacji XX wieku jest jedna, której przebieg do dziś nie mieści się w żadnym znanym modelu medycyny. Już pierwszy rzut oka na dokumentację pokazuje coś, co w śledztwach medycznych zdarza się wyjątkowo rzadko. Wszystkie urządzenia wykazują pełne wyłączenie funkcji życiowych, a mimo to późniejsza relacja pacjentki pokrywa się ze szczegółami z sali operacyjnej. To właśnie w tym punkcie zaczyna się problem, którego nie da się łatwo wyjaśnić. Zabieg miał być wyjątkowo ryzykowny, ale jednocześnie precyzyjnie zaplanowany. Tętniak w trudno dostępnym miejscu mózgu wymagał procedury standstill, kontrolowanego zatrzymania krążenia, schłodzenia ciała i wyłączenia pracy mózgu, aby chirurdzy mogli operować w warunkach niemal całkowitego bezruchu wewnątrz czaszki. Pacjentkę przygotowano zgodnie z protokołem. Zatyczki w uszach o wysokim stopniu tłumienia, zaklejone powieki, pełne znieczulenie, stopniowe obniżanie temperatury ciała. Każdy etap zapisano w dokumentacji, każdy parametr można zweryfikować. W momencie, gdy temperatura spadła do wartości granicznej, lekarze zatrzymali krążenie. Przepływ krwi w mózgu spadł do zera, a zapis aktywności mózgowej pokazał linię prostą. Brak sygnałów elektrycznych oznacza, że kora mózgowa nie funkcjonuje. Według obowiązujących modeli neurofizjologii jest to stan całkowitej utraty świadomości, bez możliwości percepcji, przetwarzania czy zapamiętywania jakichkolwiek bodźców. Z punktu widzenia medycyny w tym momencie człowiek nie powinien rejestrować niczego. A jednak to właśnie wtedy pojawia się pierwszy ślad niezgodny z modelem. Po operacji pacjentka precyzyjnie opisuje narzędzie używane do otwarcia czaszki, jego kształt, sposób pracy oraz charakterystyczny dźwięk. Zespół operacyjny potwierdza, że opis zgadza się z rzeczywistymi parametrami urządzenia, które nie przypomina typowych narzędzi chirurgicznych ani sprzętu znanego z codziennego życia. W czasie użycia tego narzędzia uszy pacjentki były hermetycznie odcięte wkładkami, a zapis aktywności mózgowej nadal wskazywał całkowity brak sygnałów. Nie istniał żaden fizjologiczny kanał, przez który ta informacja mogła zostać odebrana. To pierwszy detail, który nie powinien się pojawić, a jednak jest precyzyjny. Druga anomalia dotyczy rozmowy między chirurgiem a członkiem zespołu. Pada krótkie zdanie, wypowiedziane półgłosem, w momencie wzmożonej koncentracji. Nie trafia ono do protokołu, nie rejestruje go mikrofon, słyszą je tylko osoby stojące najbliżej stołu operacyjnego. Po zabiegu pacjentka przytacza tę wypowiedź z zaskakującą dokładnością. Zatyczki w uszach uniemożliwiały odbiór dźwięku, temperatura mózgu była zbyt niska, by przetwarzać cokolwiek, a mimo to informacja pojawia się w jej relacji. W śledztwach medycznych taki detal ma ogromną wartość, bo nie można go wyjaśnić przypadkiem. Następny problem dotyczy obrazu samej sali. Pacjentka opisuje układ lamp nad stołem, obecność dodatkowego małego stolika z narzędziami oraz pozycję monitora z parametrami życiowymi. Nie widziała tego przed zabiegiem, w trakcie miała zaklejone powieki, a zapis aktywności mózgowej pozostawał linią prostą.
Zespół potwierdza zgodność tych szczegółów z rzeczywistym ustawieniem sprzętu. To już nie pojedynczy zbieg okoliczności, ale pierwszy spójny blok danych, których nie da się przypisać żadnemu znanemu procesowi fizjologicznemu. Gdy krążenie pozostaje zatrzymane, a temperatura mózgu spada jeszcze niżej, w dokumentach nadal widnieje zapis aktywności mózgowej bez fal. To okres, w którym według medycyny nie powstają sny, wizje, halucynacje ani jakiekolwiek złożone treści mentalne. Mimo to właśnie wtedy tworzy się zasadnicza część późniejszej relacji pacjentki. Zespół medyczny potwierdza zgodność kolejnych elementów z rzeczywistym przebiegiem operacji. Łącznie opisuje ona kilkanaście szczegółów, które nie mają logicznego źródła w stanie fizjologicznym, w jakim się znajdowała. Na tym etapie śledztwo zaczyna przybierać niepokojącą strukturę, im więcej danych, tym mniej możliwości ich wyjaśnienia. Śledztwo przenosi się na poziom chronologii. Kolejność działań chirurgów w tej procedurze jest nietypowa, różni się od standardowych operacji mózgu. Pacjentka po zabiegu odtwarza ją krok po kroku, łącznie z etapami, o których nie mogła wiedzieć wcześniej i których nie byłaby w stanie zobaczyć jako nieprzytomny pacjent na stole. Ten porządek zgadza się z dokumentacją medyczną. Prawdopodobieństwo przypadkowego trafienia w tak złożoną sekwencję jest znikome. Pojawia się również opis reakcji konkretnej pielęgniarki odpowiedzialnej za instrumentarium, sposób, w jaki trzymała narzędzie, moment, w którym zmieniła pozycję po krótkiej uwadze chirurga. To detal niewidoczny z poziomu stołu nawet dla świadomej osoby. Zespół potwierdza zgodność relacji z rzeczywistością. Wszystko to dzieje się w czasie, gdy zapis aktywności mózgowej nadal nie rejestruje żadnych sygnałów. To jeden z tych punktów śledztwa, w których dokumentacja i relacja pacjentki zaczynają układać się w linię niemożliwą do podważenia. W raporcie z badań nad tym przypadkiem ten fragment bywa nazywany blokiem obserwacyjnym. Obejmuje on wyłącznie dane dotyczące realnych, zewnętrznych wydarzeń, narzędzi, rozmów, ruchów, ustawienia sprzętu. Nie ma tu symboliki, fantazji czy przeskoków typowych dla zaburzonej świadomości. Sekwencja jest uporządkowana i spójna, jak relacja świadka zdarzeń, a nie pacjenta w stanie skrajnego wyłączenia mózgu. Z czasem w relacji pojawia się nowy typ informacji, który badacze określają jako blok informacyjny. Przestają dominować szczegóły sali operacyjnej, a rozpoczyna się seria danych odnoszących się do życia pacjentki oraz osób z jej otoczenia. Nie są to klasyczne wspomnienia w formie obrazów czy emocji. Bardziej przypomina to uporządkowany dostęp do informacji, faktów biograficznych oraz historii rodzinnych, przedstawionych bez upiększeń i interpretacji. W tym miejscu śledztwo zmienia kierunek, dane nie dotyczą już sali, lecz informacji, których pacjentka nie mogła posiadać. Najbardziej problematyczne jest to, że część z tych danych dotyczyła osób całkowicie jej obcych, takich, których nie znała i o których nie mogła słyszeć przed operacją.
Po zabiegu rodzina potwierdza ich istnienie oraz powiązania rodzinne. Informacje te nie mogły pochodzić z jej pamięci. Jednocześnie nadal nie ma śladów aktywności mózgu, a krążenie wciąż pozostaje zatrzymane. To moment, w którym śledztwo konfrontuje się z danymi całkowicie poza zasięgiem standardowych hipotez. Na tym etapie pojawia się fragment, który badacze nazywają punktem granicznym. W relacji pacjentki widać, że pojawia się rodzaj informacji sugerujących wybór, powrót do życia lub pozostanie w stanie, który wymyka się medycznym kategoriom. Nie ma opisów przestrzeni, światła ani wizualnych scen. Pojawia się natomiast zrozumienie konsekwencji obu możliwości. Część z tych przewidywań później się spełnia, co dodatkowo komplikuje próby wyjaśnienia zjawiska. Właśnie ten fragment budzi największe kontrowersje, bo dotyczy danych wybiegających poza aktualny stan wiedzy. Z perspektywy medycyny to moment, w którym śledztwo napotyka największą metodologiczną barierę. Nie istnieje model mózgu, który pozwalałby generować uporządkowane przewidywania dotyczące realnych zdarzeń w stanie głębokiej hipotermii i całkowitego zatrzymania krążenia. Nie ma również mechanizmu pamięciowego, który umożliwiałby analizę konsekwencji życiowych przy wyłączonej korze mózgowej. W kolejnych minutach operacji relacja opisuje coś, co badacze określają jako zanikanie danych otaczających i nakładanie danych zwrotnych. Informacje o sali, sprzęcie i pracy zespołu stopniowo się wycofują, a na ich miejsce wchodzą dane fizyczne związane z powrotem do ciała, dźwięki aparatury, ruch wokół stołu, zmiany w odczuwaniu obecności. Z punktu widzenia medycyny jest to nadal niemożliwe. To jeden z tych fragmentów, w których dokumentacja i relacja zaczynają biec w przeciwnych kierunkach i właśnie to czyni ten przypadek tak trudnym do sklasyfikowania. Dopiero później, po ogrzewaniu, w dokumentacji pojawia się pierwszy sygnał elektrycznej aktywności mózgu. Problem polega na tym, że część informacji, które pacjentka później opisuje, przypada na okres wcześniejszy niż ten powrót aktywności. Oznacza to, że przynajmniej część treści musiała powstać w stanie, który neurofizjologia uznaje za niezdolny do generowania świadomości. Gdy zespół zaczyna przywracać krążenie, relacja pacjentki zawiera szczegółowe obserwacje rozmów i czynności personelu z tego etapu. Zatyczki w uszach wciąż znajdują się na miejscu, a zapis aktywności mózgowej nadal nie pokazuje pełnej funkcji. Pacjentka opisuje jednak dźwięk aparatury, ton wypowiedzi oraz konkretne uwagi lekarzy. Wszystko to później znajduje potwierdzenie. Takie dopasowanie danych do rzeczywistości mimo braku świadomości podczas ich powstawania jest jednym z najbardziej niewygodnych elementów całego śledztwa. Po wybudzeniu nie pojawia się typowa faza dezorientacji. Pacjentka rozpoznaje otoczenie, logicznie odpowiada na pytania i zaczyna opowiadać o operacji. Nie w kategoriach ogólnych, ale w serii precyzyjnych szczegółów. Zespół zestawia jej słowa z dokumentacją. Zgodność jest wysoka, Błędów praktycznie nie ma. Na tym etapie śledztwo przechodzi w fazę analizy możliwych wyjaśnień. Hipoteza halucynacji narkotycznych nie pasuje do danych. Hipoteza późniejszych sugestii odpada. Hipoteza przypadkowego zgadywania jest statystycznie skrajnie nieprawdopodobna. Z tej perspektywy przypadek zaczyna przypominać układ, którego nie da się zamknąć w granicach jednego modelu. W literaturze przypadek ma nazwę podwójna sprzeczność. Dane pojawiają się w okresie, w którym mózg nie powinien generować żadnych świadomych treści i są precyzyjne. Obie rzeczy nie powinny wystąpić razem. W kolejnych latach pacjentka wielokrotnie opowiada swoją historię lekarzom i badaczom. Nie dodaje nowych elementów. Nie modyfikuje kluczowych szczegółów. Stabilność jej relacji przez długi czas jest jednym z najsilniejszych argumentów przeciwko tezie, że mamy do czynienia z konfabulacją. Z perspektywy badań nad świadomością przypadek Pam Reynolds jest klasyfikowany jako przykład najwyższej kategorii zgodności. Zgodność percepcji z rzeczywistością, zgodność kolejności wydarzeń z dokumentacją, zgodność danych sensorycznych z przebiegiem zabiegu, zgodność treści autobiograficznych z faktami zewnętrznymi oraz zgodność informacji, których pacjentka nie znała wcześniej, z późniejszym potwierdzeniem rodzinnym. To zestawienie danych tworzy obraz, którego medycyna nie potrafi łatwo wpisać w istniejące ramy. Końcowy wniosek nie daje prostej odpowiedzi na pytanie, co dokładnie wydarzyło się podczas tej operacji. Pozostaje jednak zestaw twardych faktów: pełne zatrzymanie krążenia, brak sygnałów w zapisie aktywności mózgowej, całkowity brak dostępu sensorycznego, a jednocześnie obecność informacji zgodnych z rzeczywistością. To właśnie ta kombinacja sprawia, że przypadek Pam Reynolds do dziś pozostaje jednym z najbardziej niewygodnych punktów odniesienia w dyskusjach o granicach świadomości.